Kiedy tworzyłam swój autorski warsztat Moc Kobiety 5 lat temu, nie sądziłam, że on rozrośnie się na taką skalę. Przez 5 lat wzięło w nim udział ponad 400 kobiet i miał on już swoich 18 edycji. Trudno jest opowiedzieć to, co robimy przez te 4 dni, będąc razem pod jednym dachem, bo to niezwykłe procesy i dla każdej z kobiet one są zupełnie inne. Otwieramy serce, otwieramy ciało, odblokowujemy programy, które nam nie służą, urodzimy się na nowo, dobrze się bawimy, śmiejemy i spędzamy ze sobą naprawdę niezwykły, transformujący czas.
Myślę, że jestem dobrym przykładem ogromnego sceptyka, który powie bardzo prawdziwie, bo sam na własnej skórze przekonał się, a już od dzisiaj przekonała się, jak to jest dokonać tak ogromnej przemiany pod okiem Izy.
Jestem Aneta, właśnie jestem trzeci dzień na warsztacie Mocy Kobiety. No i jak widać, rozkwitłam. Także jest to wspaniały warsztat, który polecam z całego serca.
Mam na imię Ania. Są to moje trzecie warsztaty z Izą. Natomiast pierwsze warsztaty wyjazdowe, weekendowe. No jest to naprawdę niesamowicie transformujące doświadczenie. Bardzo głęboka praca, której tak naprawdę Wcześniej nie udało mi się dotknąć takich emocji, które udało mi się dotknąć tutaj. Także bardzo dziękuję Izie i innym kobietom, które uczestniczyły ze mną w warsztacie, za wspólną pracę, Izie za jej charyzmę, mądrość, wsparcie i wiarę w nas, że potrafimy zrobić to, co mamy tutaj zrobić.
Kolejna edycja Mocy Kobiety odbędzie się we wrześniu 2019 roku. Do zobaczenia.